Siema, tu TheOptimus zero jeden zero i witam w kolejnym odcinku pod tytułem Zagrajmy w Grand Theft Auto San Andreas. Yy, dzisiaj pójdziemy sobie do Rydra, <clears throat> jak mówiłem w poprzednim odcinku. Domowa inwazja.
Damn, what the fuck is this? Damn.
Co, kasę zgubiłeś?
I
Man, what you doing? Digging graves?
gotta get that. Damn, where the fuck I put it, man?
Groby kopiesz.
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
Nie powiedzcie, że teraz do doku będziemy jechać.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
O, bo to będzie misja ze skrzynkami.
Damn. Man, you want some of this?
Że będziemy musieli z jakiejś
Nah, man, I'm cool on that.
Where we going?
chaty kraść starucha.
This tilt overlooking East Beach. Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look. Get in, fool.
Ojej. Get in.
They're out here from rainy Scotland. Alan, Craig, and Will, man. I hope y'all having a great time out.
Where is this old motherfucker? Where the hell is he?
W całym domku, tam u tego starucha
Relax, man. We ain't there yet.
Yeah, right, Carl.
jest chyba osiem czy siedem.
You always right. That's my homie, Mister Right.
Shut up.
You can't stop me.
Yy, osiem czy
Who can't?
Whatever.
siedem skrzynek. My tylko weźmiemy trzy standardowo, jak jest do misji. Więcej nam nie potrzeba. Tak nie dostaniemy tam więcej czy mniej kasy, bo misja, yy, nieważne jakie ją się robi, i tak tyle samo dostajemy szacunku, tyle samo dostajemy kasy.
Move, bitch!
Tu sobie zakręcimy. <clears throat> I tak, dokładnie dzisiaj jest trzeci, trzeci bodajże, tak, chyba trzeciego marca, więc dzisiaj może możecie się spodziewać na pierwszy odcinek z nowego cyklu Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted.
Ja tak za bardzo w tą gierkę nie grałem, chciałbym się podzielić swoimi umiejętnościami w tej grze z wami, jako moimi widzami.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Dobra.
Yeah, yeah, I got it ninja style, right. Come out, you old bastard.
Shut up!
He can't stop me, you Buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Dobra, musi zachowywać się. No i chciałbym się tymi umiejętnościami z wami podzielić. Dobra. Przechodziłem tą gierkę tylko sześć, sześć, sześć razy. Także za dobre w niej nie jestem.
Keep it coming, C J.
A co do G T A, ogarnie, ogarnąłem jeszcze trochę lagi. Kurna. Nie gram już na najmniejszej rozdzielczości, czyli na filmiku jak było widać jakieś tam e, fioletowe zamazania, to już ich powinno nie być. Gdyż wtedy to było z powodu najmniejszej rozdzielczości. Tak bodajże. Ale dobra. Mało pieprzenia, dużo robienia. Po co ja tu idę?
What I tell y'all? He making a killing.
Zrobimy masakrę. Chromp. Dobra, i to już nasza ostatnia, więc spadamy.
You a natural housebreaker, homie.
Come on, get in!
Let's get up out of here.
Kurwa, że musi padać.
Get out the way then.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
E.
I'm on it.
O, jedziemy.
Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
Bynajmniej tak wszystko widzę.
What? Man, I give up the water if you give up being a buck.
Tylko przydałoby się jeszcze kamera na masce.
Hold it right there, homie.
<laughs> Albo od
Buster.
Forget.
środka.
Forget you, fool.
Choć są mody, lecz nie chce mi się ich instalować.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Za dużo już mam.
Did I hear something? Sound like the Buster complaining again.
Man, this is childish.
Man, I ain't talking to you no more, fool.
O, policja za nami.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
O. Furgonetka i jechana włamania. Lecz nam się to nie opłaca robić, gdyż mamy moda na kasę, to nie musimy się martwić o ilość gotówki, bo możemy ją w łatwy sposób i szybko zdobyć.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, homie.
O, już nie pada na szczęście.
Just think about what I said.
Patrzcie, patrzcie. Duch! Jeszcze trochę lagi mam. Ale, dobra, dawaj ziomka. Ale spróbuję ogarnąć.
Remember, heroes get killed.
Tahoma. Ice Cube. Yy, check yourself. Dobra, zapisujemy je, jedyma kolejną misję. U Rydra. U Rydera. Cesar Villa, Villalpando. Katalizator.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Nigga, I couldn't find that wet berry, so I'm making my
Zupę gotuje.
Ooh, strong.
own. It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of us.
Morning, boys.
Ten Penny Palaski i...
Man, who you calling boy, fool?
Well, what should I call you, midget?
A gdzie trzeci Hernandez?
How about prick?
O, jest!
Prick.
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
Bitch, get out of here.
<laughs> Suko, spadaj stąd.
Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right? Move. Yeah, sweat me, motherfucker.
Mmm, my wife loves this stuff, man.
<laughs>
Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way.
O, z pociągiem będzie akcja.
And it's got a, how you say, little something something on board for you boys. Square business, man.
Kurwa, policją jesteście, nie możecie sami się zajm- zająć tym?
Catch you later, homeboys.
Asshole.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police officers. Please.
Crime has certainly gone up since you got back, kid.
Just doing my part for the community.
Your train's gonna be there in five.
Dobra, go, go, go.
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Ah, uh, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Let's get back to what we do here, and that is music, all right? We're gonna hit you with this brand new record.
Ah, I ain't rising to your shit, man.
I hope you like it, 'cause I dig it, and you better like it too.
Good. Means you concentrate on the road then.
So kick it off on Radio Los Santos.
You love to give a homie a hard time.
O!
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
I chciałem się podzielić, gdyż mam nowego moda na grafikę,
By nagging them to death?
Watch the road, motherfucker.
ale nie będę go używał.
The road.
Tak, o, teraz tak włączę. O, to mi za mocno muli. Dobra. Tak bym z tą, z tą grafiką nową nagrywał.
Train, all right.
Podjedziemy na górę.
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Heda, heda. Przeładować. Gdzie tu jest? Przeładować. Chroń pociąg przed ballasami.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Nawalaj!
Go check out the train, C J.
Czekaj, naboje pozbieram. O, trzysta. Nice. Pociąg odjeżdża!
Damn, what is that?
Ratunku!
Chill out, fool. We gonna be right behind you.
Porywają mnie! Dobra, nie będę głupo rżnął.
Throw me some boxes, C J.
Pięknie.
Damn, not so hard.
Nie tak mocno. Boisz się?
Keep 'em coming. Shit, I nearly dropped that.
No łap to, kurwo.
Trying to kill me. And another one. Okay, C J, that's all I can carry.
O.
Hop in the car and stab out, fool. Man, we got one time on our tail.
Ring, nappy-headed nigga, coming out the mist, the smog, the fog, Ice Cube is my motherfucking kicking mud, smoking punks, the gorillas
Yo, move
Take this, you punk, one time.
O, już blokada.
And it's true. That's how it's done. So you better run, run your ass
Yo, one, yo, one.
Head back to Grove Street, fool.
Watch out, C J there.
Hu.
What an incredible record.
Gdyż mamy trzy gwiazdki nam migają i uderzymy w policję, to z powrotem je mamy.
I love that shit right there.
<laughs> Hu. Dobra, włączymy. Jedziemy i kończymy powoli, co nie, chłopacy? Jep. Jeszcze chyba dwie albo jedna misja nam u Rydra została.
Damn, homie, your stuff was tight.
Yeah, you too, homie.
Czyli jedziemy na doki, ale to już w następnym odcinku.
L B's coming over to stab some shit.
Gdyż w tym odcinku kończymy, zapisujemy.
Okay, later then.
No i jak mówiłem, może dzisiaj będzie pierwszy odcinek.
For life, C J. For life, you heard?
Może dzisiaj będzie pierwszy odcinek z Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted. To dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.